Dziewczyny, gdzie my przyjechałyśmy? Do babci, do dziadka. Znów jesteśmy na wsi u dziadka i babci, tak? Tak, jesteśmy na podwórku już. Wysiadamy? Idziemy do domku? Cześć, witam Was po dość długiej przerwie. Już dawno nie było żadnego vloga na kanale, ale musicie mi wybaczyć, bo ostatnio dzieje się u nas y, może nie tyle dużo, co dzieje się u nas wszystko bardzo szybko i bardzo chaotycznie. Od tygodnia przebywamy u moich rodziców. Y, przyjechaliśmy y, tutaj już z planem zostania na święta, bo w Wielkanoc moja siostra będzie chrzciła swoją malutką córeczkę Basieńkę i ja zostanę chrzestną. A więc przyjechaliśmy troszkę wcześniej, aby pobyć z rodziną, ale powiem Wam, że ten wyjazd dał mi nieźle w kość. Nasza rutyna legła w gruzach. Dziewczyny się zupełnie rozregulowały, poprzestawiały mi się godziny. W dodatku jeszcze ta zmiana czasu była. I dziewczyny teraz chodzą spać o dwudziestej trzeciej, a wstają o dziesiątej rano. A więc totalnie się u nas wszystko pozmieniało. Dodatkowo są nieznośne i to mało powiedziane są, że są nieznośne. One są po prostu okropne, szczególnie Łucja, bo teraz ząbkuje i naprawdę bardzo źle to znosi. Jednej nocy wyrzynała jej się czwórka i calutką noc nie spałyśmy. Spędziłyśmy ją właśnie tu w pokoju na dole. Oglądałyśmy bajki, tuliłyśmy się, a Łucja po prostu rwała na sobie piżamę, tak ją bardzo bolało. I nie pomagały żadne leki przeciwbólowe. Na szczęście ta czwórka się już przebiła i teraz dzisiejsza noc już była troszkę spokojniejsza. Ale poza tym Łucja, nie wiem, czy przychodzi jakiś skok rozwojowy, czy po prostu tutaj czuje się niezbyt pewnie. Cały czas chce być u mnie na rękach. Po prostu nie odstępuje mnie na krok, nie pozwala mi wyjść nawet do toalety. Co się stało? Hej, dziewczynki! Anielciu, co się stało? Pokłóciły się. <laughs> Chodź do mamy.
A, przywitaj się ze wszystkimi. Powiedz cześć. Cześć. <laughs> No właśnie, gdzie my jesteśmy, Anielciu? U babci, u dziadka, tak? A powiedz, kto tu jeszcze z nami przebywa? Ciocia Ewelina, wujek Kuba i Basieńka, tak? Jaka jest mała Basieńka? Taka mała, taka do przytulania, tak? A ty jaka jesteś duża? Taka jest duża Anielka. Pokaż, jaka jesteś duża. Taka jest duża Anielka. A jak Basia śpi? Tak, a psi robi, tak? A psi. <laughs> No właśnie, tutaj z nami u moich rodziców są też moja siostra z mężem i córeczką. Basia ma dwa i pół miesiąca, jest takim malutkim bobaskiem. I nagle dziewczyny przy Basience wydają się takimi już dużymi dziewczynkami. Naprawdę już są takie mądre i fajne dziewczyny z nich. Opiekują się Basieńką, bujają ją na bujaczku, głaszczą, całują po stópkach. Takie fajne z nich już siostrzyczki. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że dziewczyny naprawdę stają się coraz mądrzejsze, coraz bardziej kumate. I to mnie na przykład bardzo zadziwia. Anielka bardzo troszczy się o siostrę. Jak tylko widzi, że któraś płacze, to podchodzi, przynosi smoczek. Co, Klaruniu? Co więcej Wam mogę powiedzieć? Jak już wiecie, kilka dni temu zdechł nasz króliczek Tosiek, a więc było troszkę u nas smutno. Ale taka już jest kolej rzeczy, że zwierzątka zdychają. Pytaliście mnie, czy kupimy sobie nowe zwierzątko. Powiem Wam, że w najbliższym czasie na pewno nie kupimy. Już pomijając to, że troszeczkę musimy odczekać po Tośku, to jednak zwierzątko to jest spory obowiązek, szczególnie przy dzieciach. I powiem Wam, że fajnie, jak dzieci wychowują się w towarzystwie zwierząt. Oczywiście to ma bardzo wiele plusów, ale na tą chwilę zwierzątko, szczególnie małe zwierzątko, które potrzebuje dużo troski, czułości, opieki, jest nie dla nas na pewno. My żyjemy za szybko i za głośno, żeby teraz jeszcze wprowadzić takie małe zwierzątko, które też ma uczucia i też potrzebuje trochę czułości i spokoju. Myślę, że jeżeli kupimy jakieś zwierzątko, jeżeli się zdecydujemy, to na pewno nie będzie to w ciągu najbliższego roku czy dwóch. Myślę, że poczekamy z tym zakupem, aż dziewczynki same poproszą o jakieś zwierzątko. Póki co dziewczynki mają siebie wzajemnie, mają małą basieńkę, więc mają bardzo dużo okazji do okazywania czułości i troski. A zwierzątka mamy urodziny, więc to na razie musi nam wystarczyć.
No i tak, dziś mamy Wielką Sobotę, więc dzisiaj wybieramy się z koszyczkiem ze święconką do kościoła. Pogoda nas nie rozpieszcza. Co prawda śniegu już nie ma, bo kilka dni temu też spadł tu śnieg. Na szczęście już teraz śniegu nie ma, ale słyszę, że wiatr nieźle hula za oknem, więc pogoda nie zachęca do spacerowania. Jak już może widzieliście niektórzy na Instagramie czy Facebooku, byliśmy też kilka dni temu w sklepie Akuku, gdzie pani nam przystroiła pięknie wózek, tak wiosennie, balonikami. Były na nim pszczółki, motylki, kwiatuszki, nawet kilka balonów jeszcze tutaj mamy, o, na suficie. Reszta ozdób jeszcze jest na wózku, chociaż jednego motylka dziewczyny już pożarły, <laughs> zagryzły go. Co, Anielciu? Co, Anielciu, pokazujesz? Tany, tany, tak? Chciałabyś włączyć tego psa. No poczekaj, zaraz włączę. Spójrzcie w ogóle, jaki jest tu bałagan.
Puść.
Ubieramy się do kościółka.
Będziecie barankami teraz.
Idziemy koszyczek poświęcić.
Tak, i druga rączka. Druga. Jak drugą zakładamy? Tak. Super.
A mama ma tematyczne skarpetki z króliczkami. Dziewczyny mają największą radość z tych skarpetek dzisiaj. A to jest nasza święconka. Niestety baranek ucierpiał troszeczkę przed chwilą, bo Klarunia się z nim pobawiła i stracił tułów. Wozisz, Klarcia, kaczkę. Kwa, kwa wozisz na taczkach. A gdzie, Anielko, masz swoją kaczkę? Łucji jest tutaj. Kwa, kwa.
Przewróciły się taczki? Wypadła kaczka? Klarciu, jak to jest? Anielka przybiegła sprawdzić. Anielko, gdzie są twoje taczki? Masz swoje taczki, Anielko? Przynieś. Jest kaczuszka u Klarci, tak. A Łucja ma kaczuszkę w taczkach? Nie ma. Łucja nie ma kaczki. Tak, jest tutaj. A włączę. Kwa, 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 kwa. Zanieś Łucji kaczkę, bo Łucja nie ma na taczkach kaczki. No, zanieś ją. Chcesz? Łucja, Anielka się pyta, chcesz? No proszę. Nie, chyba Łucja nie chce kaczki. Rzuciłaś kaczuszkę, będzie płakała. Błe, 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 kaczka płacze. O, jak płacze kaczuszka, łe, łe. Podnieś kaczuszkę, żeby nie płakała. Mm, daj buziaczka kaczce. O, ślicznie. Już nie płacze kaczuszka? Śmieje się teraz. <laughs> A kto to jest takim małym bobaskiem? Klarcia z małą dzidzią? Leżysz w wózeczku Basiulki? O proszę, nawet się cała mieścisz. Luli, luli zrobimy Klaruni. Mała dzidzia, mała dzidzia, mała dzidzia, mała moja dzidzia. Dziewczyny śpiewają na spacerku. Ptaszki ćwierkają i dziewczyny ćwierkają, tak? Wyszłyśmy sobie na spacer, miało być w miarę ciepło, a tu jest tak zimno, już tak zmarzłyśmy. Przed nami ciocia z małą Basieńką. A co wy macie, dziewczynki? Spójrzcie, jakie paczki do nas dzisiaj przyszły. Co to jest, Łucja, co? Mu, to krówka. Mu. A Klarciu, gdzie się wybierasz? Chcesz już do domu jechać? Mhm. Zaraz wam mama te krówki otworzy i zobaczycie, co to jest. Anielka już jedzie na krówce, tak? Siedzisz już na krówce, Anielciu? Pokaż swoją krówkę. Jaka czarna, to chyba jest byczek. To co, napompujemy teraz jeszcze pozostałe dwie?
Łucja, dasz pompkę mamie? Dziękuję. Kto pomoże mamie napompować krówkę teraz? Anielko? Pomożesz mamie? O, Klarunia mamie pomoże pompować. Super. Jeszcze raz naciśnij. Dobrze. Jeszcze raz naciśnij. No, naciśnij. Super. Patataj, patataj, patataj. Fajne są krówki. Gdzie mają uszy? Tu oko jest, Łucja, wiesz? To jest oko. Tak, Anielka trzyma za uszy krówkę. I... Proszę, wyszłam tylko na chwilę po wodę do kuchni. I tak właśnie to się kończy. Dziewczyny! Bardzo nieładnie zrobiłyście. Bardzo nieładnie. No, no, no. Jak mama mówi no, no, no? No, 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 nie można chrupków rozrzucać. To dlaczego rozrzuciłyście? Zbieramy teraz. Szybciutko zbieramy. Dajcie to opakowanie. Szybko. Dobra. Szybciutko zbieramy teraz. Wrzucamy tutaj z powrotem. No pomóżcie mamie. Anielko, pomóż mamie. Ślicznie. No Łucja też, ale Łucja nie wyjmuj, tylko wrzucaj. Klaruniu, chodź, pomożesz sprzątać. Brak słów. No ślicznie Klarcia sprząta. Hej, ale już nie wyrzucamy. O Jezu. <laughs> Chcesz się napić? <laughs> Tutaj jedzonko zostawiłaś. No to zmieniam. Czekaj. Ale zjedz to ładnie. Nie, ja nie chcę tego już. Nie dawaj mi. Gdzie to jest?